Z nami Kamil Warzocha, redaktor Weszło.com, bardzo znany, popularny wśród redaktorów, dziennikarzy, a także mediów. No i Kamil, prosimy Cię na koniec tego vloga, tego meczu o krótkie podsumowanie spotkania Śląska z Legią, no bo mam wrażenie, że zarówno Legia, jak i Śląsk mogli wygrać to spotkanie, zakończyło się tylko remisem 1-1.
Z tym popularnym to spokojnie jeszcze, ale co do meczu, wiesz co? Ja miałem od początku wrażenie, że kwestią czasu będzie moment, kiedy Legia strzeli bramkę i wygra ten mecz, bo generalnie Śląsk jak dla mnie pokazał za mało, żeby myśleć o pozycji. Z całym szacunkiem do Śląska wciąż jest duży problem w ofensywie, tak?
No tak.
Tutaj to są dosłownie, jeżeli już coś się dzieje, to to są podrygi. Natomiast Legia miała mnóstwo sytuacji, sam Kramer mógł dzisiaj strzelić spokojnie ze dwie bramki, więc to też dużo mówi o tym, jak wyglądało to spotkanie. No i ja bym powiedział, że jednak Śląsk mimo wszystko miał trochę szczęścia, że to był remis wyrwany i to Legia tutaj powinna pluć sobie w brodę, że z Wrocławia nie wyjechała ze trzema punktami.
No dobra, i na koniec jeszcze powiedz nam, a przede wszystkim naszym widzom, co Śląsk powinien zmienić w swojej grze, w swojej koncepcji, no bo najwięcej remisów w lidze, dzisiaj już czwarty remis, trzeci na Tarczyńskiej Arenie zakończony 1-1. Nie wygląda to zbyt dobrze, no i jak na wicemistrza Polski nie przystaje. Jagiellonia też jest w kryzysie, licząc europejskie puchary 5 meczów z rzędu z porażką, więc no to nasze podium ekstraklasowe, szczególnie lider i wicelider minionego sezonu gdzieś tam mają taki dołek tymczasowy.
Tak, tylko wiesz co, jeżeli miałbym porównywać, kto szybciej wyjdzie z dołka, to jednak wskazywałbym wciąż na Jagiellonię. Chociaż co do Jagiellonii, to już powinniśmy ściągać ten parasol ochronny, bo to jest nie do pomyślenia, żeby mistrz Polski przegrywał 5 meczów z rzędu. Oczywiście po drodze w pucharach, ale to jest też nieprzekonująca gra w Ekstraklasie. A co do Śląska, co musiałby zmienić? To jest trudne pytanie o tyle, że to pytanie powinno paść w obecności dyrektora sportowego, który powinien jak najszybciej ściągnąć konkretnego napastnika. Tutaj ta sytuacja została zaprzepaszczona. Może jeszcze uda się ją uratować. No, w każdym razie było wiele miesięcy na to, żeby przygotować się na odejście Eryka Exposito. Tego nie zrobiono. Musiolik jest jeszcze bez bramki. Dzisiaj oczywiście niewiele zabrakło. Bramka ze spalonego byłaby całkiem ładna, ale tak, ale no musimy go rozliczać za to, że przede wszystkim no nie ma tych liczb, tak?
Kolejna, no bo z Białym tak samo.
Okej, możemy chwalić go za pracę w defensywie, ale mimo wszystko nie ma takiego strzelca też. Wydaje mi się, że za słabo wypada w tych pojedynkach powietrznych, zdecydowanie gorzej niż Exposito, więc na razie Śląsk no, jest bezzębny i dość powiedzieć, że najlepiej wypadają obrońcy w strzelaniu bramek, a na dłuższą metę tak się nie da.
I Petr Schwarz. Pełna zgoda, Musiolik defensywny napastnik, niezmiennik, Junior Jamba, no ale chyba jeszcze nie jest gotowy na 90 minut Jamba.
Tak. Nie, jeszcze nie. Miał problemy w okresie przygotowawczym, podobno nie wytrzymał obciążeń, więc to też wiele mówi. No to jest chłopak, który jeszcze nie miał za bardzo do czynienia z tym poziomem seniorskim Grają w Szwajcarii, więc to też będzie dla niego duża nowość, tak? To nie jest piłkarz, po którym powinniśmy się dużo spodziewać, tylko raczej taka niewiadoma, no gość, który może się zweryfikuje fajnie na poziomie Ekstraklasy, może nie, z nastawieniem, że raczej nie, no bo ta historia jego dotychczasowa, młodego chłopaka, no nie wskazuje na to, że to będzie jakiś ale no Śląsk, kibice Śląska przede wszystkim powinni się dać różnych nadziei, powinni patrzeć optymistycznie, no bo tego wyboru za bardzo nie ma.
No tak. Dobra, dzięki Ci bardzo za podsumowanie. Był z nami Kamil Warzocha, redaktor.
Dzięki ślicznie.
No a tutaj jest z nami Marcin Sapuń, czyli były redaktor Ekstraklasowych Przemyśleń, nasz dobry i serdeczny przyjaciel. Siemanko Marcin, aktualnie w Śląsknecie pracujesz. Powiedz mi, no ale przede wszystkim naszym widzom, czy podoba Ci się mecz, no i czego zabrakło, żeby Śląsk wygrał?
Tak, no mecz może się podobać, ale jest też spory niedosyt, bo wydaje się, że Legia była dla Śląska drużyną, z którą mogli wygrać, którą mogli pokonać. Ten mecz w końcu się otworzył nam w drugiej części spotkania. Widać było jednak troszeczkę mniejsze lub większe mankamenty po jednej, jak i po drugiej stronie. Czego zabrakło? Myślę, że może troszeczkę większej skuteczności przede wszystkim. To po pierwsze. Po drugie, dalej czekamy na to, aż któryś z napastników się otworzy. Sebastian Muszeli był tego bardzo bliski, natomiast był na pozycji spalonej, więc jego bramka nie została uznana. Wchodzi teraz Junior Jamba do drużyny. No ja mam nadzieję, że będzie łapał coraz więcej tych minut i szczerze mówiąc, czy w meczu w Szczecinie, czy może w kolejnym w Mielcu, ja prywatnie, tak tutaj osobiście postawiłbym na tego zawodnika w pierwszej minuty.
No tak, wspomniałeś o tym braku skuteczności w Śląsku, no ależ ile okazji miał zawodnik Legii, napastnik Blaž Kramer, on spokojnie, myślę, mógł mieć hat-tricka, no i zarówno Legia mogła wygrać ten mecz, jak i Śląsk mógł tutaj wyrwać pierwsze 3 punkty, a tak to mamy trzeci remis w tym sezonie, no i trzeci, który kończy się tak samo 1-1. Jest niedosyt na pewno.
No tak, na pewno jest niedosyt po jednej, jak i po drugiej stronie. Wspomniałeś o Blażu Kramerze. Tak, on był często dzisiaj pod piłką, miał swoje akcje, ale tak jak sobie odcofniemy na przykład powtórki, niektóre to w niektórych sytuacjach podejmował złe decyzje, bo ta piłka wędrowała na przykład wysoko nad trybuną. Mógł w niektórych sytuacjach troszeczkę lepiej się zachować, to prawda. No na szczęście dla wrocławian mecz zakończył się remisem 1-1. Śląsk wciąż jest niepokonany na własnym boisku i zobaczymy, z jakim nastawieniem i z jaką grą pojadą wrocławianie za tydzień do Szczecina.
Tak, na koniec powiedz jeszcze nam, ale przede wszystkim widzom, czy wiadomo, co z Kacprem Tobiaszem, no i Arturem Jędrzejczykiem. W kuluarach tutaj między dziennikarzami mówiło się, że obaj pojechali do szpitala, no bo wyglądało to bardzo groźnie.
No tak, no zobaczymy, co powie więcej, na pewno zdradzi Gonzalo Feio podczas konferencji prasowej. Natomiast tak, w przypadku Jędrzejczyka czy Tobiasza doszły nas też słuchy, że szybko pojechali do szpitala, no bo to zderzenie głowami w końcówce pierwszej połowy naprawdę wyglądało bardzo groźnie.